Apollo, wiedź! Apolla!
Nie,
Pierdol go tam!
Do tyłu. Nie, nie. Teraz musisz do tyłu. Do tyłu, normalnie na luzie.
Nie, Apollo okulary zakładam, to pierdolę.
Ty, ja to nagram, kurwa.
No.
Ja chcę żyć, kurwa.
Jeszcze kawałek dalej powinieneś cisnąć, dopiero pojedziesz.
Ty, Artur, ale tylko kość łódeczkowatą złamiesz. Nie przejmuj się.
Swobodnie swoim ruchem do tyłu, nic kierownicą nie rusza.
Siadaj, Apollo!
Jedź!
Tylko łódeczkowata ci nie złamie, kurwa. Ja też po taką podjeżdżałem.
Tak, piknie na ciebie, pierdolę.
No.
W ogóle umrzesz na coś innego.
Ja fikłem taki, jebło mnie, kurwa, także miałem dość.
Chuj, kładę na to. Ale rzeczka fajna, kurwa, głęboko pierdolona. Jebie to kurwa.
Nie dopuściłeś, chłopie.
Andrew, pofilmuj to, kurwa, trochę. Artur, pofilmuj to. No to muszę, kurwa, asekurować.
Co ty chcesz asekurować, ty kurwa?
Ty, ratownik medyczny w gotowości musi być.
No dobra, ty, no to nie, co ty szukasz teraz? Dawaj. Wchodzi normalnie, tu wskakuje, kurwa.
Dawaj, trzymamy się.
Te pięci je.
Nie, no dobra, to tutaj go złapiemy.
<laughs> To go złapiemy. Ogień!
Mówiłem w ten koniec, kurwa.
Artur, to jest nic drzewo.